Dowiodłeś ponad wszelką wątpliwość, że jesteś godzien posiąść magiczny miecz.
A oto i twój Aerondight.
My się chyba znamy.
Oczywiście, że się znamy. Pamiętasz? Pustelnik powiedział, że wie, kim jesteś.
Pani Jeziora.
Tak, to ja. Noś ten miecz i nigdy nie zapominaj, że zdobyłeś go udowadniając, iż jesteś prawym człowiekiem, któremu przyświeca dobro. Mam nadzieję, że tym razem go nie zgubisz.
Po prostu.